Dobry wieczór, ArcelorMittal Park, 16. kolejka Betclic pierwszej ligi. Sosnowiec jest domowym obiektem Wieczystej Kraków, która dziś mierzy się ze Stalą Rzeszów, a dobry wieczór mówią Marcin Feddek, że w trzech meczach ten zespół stracił 9 bramek, zremisował tylko jeden, dwa mecze przegrał 2-3, no i po meczu w Legnicy było powiedziane krótko, dziękujemy.
Bogdan Zając. No można powiedzieć, że w tych trzech spotkaniach było widać, że trener nie do końca przeanalizował chyba zespół, bo widać było, że się dużo uczył, dużo szukał, a te mecze pokazywały właśnie, że nie ma na to czasu, trzeba szukać punktów.
To jest skład Wieczystej: Mikułko w bramce, Dankowski, Mikołajewski, Pazdan, Pietrzak, dalej Piazon, Gajos, Pusić i Semedo, Feiertag i VR. Sporo zmiany, cztery zmiany w podstawowym składzie, za chwilę do tego wrócimy. Sędziowie Leszek Lewandowski jako główny, no i jego asystenci, a także na warze Marcin Kochanek, Marek Opaliński. Jest Sebastian Tilo, oczywiście kapitan drużyny, i wraca Michał Pazdan, twój dobry znajomy z reprezentacji. Pauzował ostatnio za kartki. Też w poprzednim meczu trener Lettieri ściągnął go w końcówce. To tak powiedziałeś się do niego, nie no, Pazdek, ty to kłania się trenerowi, mówi: trenerze, wszyscy, ale nie ja. <laughs>
No, życie pokazało, że kiedy Pastka nie było na boisku, to od razu był kłopot.
Kozioł w bramce, jeżeli chodzi o Stal Rzeszów. Dalej Warczak 2, Krasowski 3, 39 Kaczor, 24 Połap, 7 Łysiak, 17 Sławiński, 31 Til, 46 Łyczko, 10 Jonathan Junior i 18 Wachowiak. Tutaj tych zmian mniej. Jest Sławiński, który wraca po kartkach, i Dominik Połap, którego dawno nie oglądaliśmy. 6 meczów nieobecny z powodu kontuzji. Nie ma dziś Kądziołki w ogóle w składzie. Masiak siada na ławce rezerwowych. Natomiast wracając do Wieczystej, no to Pazdan, Gajos, Dankowski, Pusić dziś w wyjściowym składzie. Na ławkę wędruje Góralski, Fila, Carlitos i Szymonowicz. Oni...
Pola gry, nie ma tej zdobywania przestrzeni przez kogoś i dużo łatwiej wtedy przeciwnikowi jest się wybronić.
Junior do Łyczki, Łyczko, Łyczko! Świetna teraz interwencja na linii Mikułki, bo to leciało w światło bramki. Ale może podobać się Pusić właśnie do Piazona. Piazon z pierwszej piłki do Villara, VR do Feiertaga, piętą nie trafia. To trzeba było normalnie wewnętrzną częścią stopy zagrać do narożnika.
No, na razie mi imponuje Warczak, że te pojedynki naprawdę wygrywa, blokuje te strzały i wychodzi obronną ręką.
Niedobrze teraz trąci piłkę Til, naraził swój zespół na to przejęcie. Dankowski! No wiemy, że on z rzutu wolnego strzelił przepiękną bramkę i teraz też podobnie chyba uderzył prostym podbiciem.
W drugą stronę, urwał się za plecy.
Masz na ławce Rafa Lopeza, masz Carlitosa, możesz naprawdę tutaj dużo zmienić, poprawić. Zobaczymy, jakie będą korekty. Wydaje mi się, że dla Połapa to jest koniec meczu i w drugiej połowie po prostu Wachowiak zejdzie niżej, wejdzie na bok pomocy.
Spóźniony Semedo
Tak. Cała trójka czekała na piłkę, że do niej przyjdzie.
i kolejny faul Piazona, to jest druga żółta kartka i czerwona.
To, co powiedziałem, nie? Taki zawodnik w środku pola. No i stało się, nie chcę powiedzieć, że wykrakałem, ale
Znaczy ja byłem pewien, że dojdzie do korekty, jeżeli chodzi o Piazona, ale dwie żółte kartki w bardzo podobny sposób złapane. Daje się wyprzedzić, a potem zahacza przeciwnika. No i w trudnej sytuacji Wieczysta, bo to jest 50. minuta. Biorąc pod uwagę Stal Rzeszów, ten młody skład, który na pewno będzie tutaj chciał ten mecz wybiegać, no to robi się interesująco.
piłka mi się odbije, nie? To widać, że brakuje tego błysku.
Przyspawany. Niezła wrzutka i gol! Proszę bardzo, dośrodkowanie kapitalne i mamy gola na 1-0. Chyba Karol Fila, tak?
Tak się wydaje.
Zupełnie zaskoczona defensywa teraz Stali Rzeszów.
Świetnie wyszedł w powietrze i też precyzyjny strzał.
No i tu się trener broni, bo przecież prowadził Filę na murawie, a to jest chyba jego bramka, jego autorstwa. Świetnie nabiegł na piłkę.
Teraz tym bardziej potrzebne zmiany, świeża krew, żeby właśnie dodać jeszcze bardziej kopa zespołowi, bo tutaj trzeba teraz, tak po piłkarsku mówiąc, mocno orać, żeby ten wynik dowieść, bo jest świetny wynik, patrząc na to, jaka sytuacja się wydarzyła, tak.
Raz Krasowski odpuścił, spóźniony przy tej interwencji. Ewidentnie uciekł mu i bez problemu pokonał Kozioła. Rafa Lopez 21, Góralski 3. Teraz z daleka próbował Sebastian Thiel. Teraz będzie okazja, popatrzmy na wyrównanie, nie ma gola. Z ostrego kąta było uderzenie, jeszcze Wolski, jeszcze teraz broni i teraz jednak piłka w siatce po tej dobitce Darwisza. Zakotłowało się pod bramką, mamy 1-1.
O, tutaj duży błąd, tutaj z głębi pola zawodnik wbiegł w tą strefę. W pierwsze tempo jeszcze się Wieczysta wybroniła, ale później i znowu Darwisz, tak jak w Wiśle.
77 minuta, a więc jest niezwykle skuteczny Jordańczyk. Popatrzmy, co tu się działo. Fila najpierw wypchnął rywala, potem z ostrego kąta uderza Sławiński. Poprawia Wolski. No i tutaj spóźniony w tej interwencji Pusić.
No, trzeba tutaj pochwalić.
Tu dobrze przykrył ten pierwszy słupek bramkarz Wieczystej. Potem wybronił strzał.
Zrobił co mógł, ale tutaj zabrakło asekuracji po tych strzałach, ale trzeba pochwalić Stal Rzeszów za bardzo dobre rozegranie, wejście właśnie w przestrzeń.
Bierność.
To, czego właśnie we wcześniejszych akcjach czy jednemu, czy drugiemu zespołowi brakowało.
Odskoczyła mu piłka, to wystarczyło Tilowi, a teraz dał się wyprzedzić Darwisz przez Góralskiego. Świetnie zrobił to Góralski. Dobra decyzja Dankowskiego, ale nie trafił w bramkę. Masiak do środka, Kucharskiemu zabrakło teraz czasu na dobre przyjęcie, ale jeszcze jest strzał tuż obok okienka, uderzył Sławiński. Krasowski dobrze to wygrał, tę przebitkę, dał szansę Wolskiemu. Wolski, popatrzmy, Sławiński, Sławiński! Trafił któregoś z zawodników Wieczystej, chyba Jacka Góralskiego. Potem dobra interwencja na linii Mikułki, który obronił kolejny celny strzał. Góralski, Til, Darwisz! W samo okienko piłka leciała, ale fenomenalnie znowu broni Mikułko. Warczak szeroko do Masiaka, ten w pole karne jest przy piłce Wachowiak! Ojojoj, co to był za gol? W samo okienko zapakował piłkę Wachowiak. Wieczysta 1, Stal Rzeszów 2.
No, zabawiłem się w proroka, powiedziałem to, że jeszcze nie mamy ostatniej akcji meczu, a tutaj nawet szybciej Wieczysta traci tą bramkę, no
90. minuta.
tak. No, co by nie mówiąc, to trzeba to podkreślić, że Wieczysta po zdobyciu tej bramki była zbyt mało zdeterminowana, żeby bronić tego wyniku.
Były gracz Wisły Kraków, wychowanek Zawiszy Bydgoszcz, Krystian Wachowiak, 0 goli, 1 asysta. No to teraz ma jednego gola, jedną asystę, ale gol, który może być spokojnie mianowany do gola kolejki. Zszedł do środka, popatrzmy, odwrócił się, przełożył jeszcze piłkę, położył jednego zawodnika Jacka Góralskiego. No Jacek też się nie może dać tak położyć na murawę.
Tak, ale brakuje tutaj podwojenia, doskoku, zbliżenia. Jak idzie Jacek na raz, drugi zawodnik już powinien wyskoczyć, pomóc, a to jest takie pasywne troszeczkę wyczekiwanie. Może się uda. Życie po raz kolejny pokazało, że się nie udało.
Kończy ten mecz, bo właśnie 3 minuty się zakończyły i Stal Rzeszów po trzech meczach, dwóch przegranych, jednym zremisowanym notuje wygraną. No a to jest szósty mecz Wieczystej i trzeci z rzędu bez punktów.